Jarek jeszcze chory, więc jestem wyznaczony na jego zastępstwo. Przedstawię wam dzisiaj kilka propozycji ciekawych filmów z dwudziestego wieku. Evil Dead to seria horrorów, która rozpoczęła się od kultowego już filmu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, wyreżyserowanego przez Sama Raimiego. To produkcja, która odcisnęła ogromne piętno na kinie grozy i wciąż jest uwielbiana przez fanów horrorów. Pierwszy film, The Evil Dead, powstał z bardzo ograniczonym budżetem i miał wiele trudności podczas produkcji, co tylko dodało mu surowości i autentyczności. Młody reżyser Sam Raimi i debiutujący aktor Bruce Campbell w roli głównej postaci Asha Williamsa stworzyli niezapomniany klimat horroru. W Evil Dead grupa przyjaciół wybiera się do opuszczonej chatki w lesie, gdzie odkrywają tajemniczą księgę umarłych Necronomicon, która budzi złe duchy. Wkrótce zaczynają walczyć o przetrwanie, gdy opętani przyjaciele stają się śmiertelnym zagrożeniem. Film skupia się na walce Asha z przerażającymi demonami, co tworzy duszny i klaustrofobiczny nastrój. Film wyróżnia się brutalnymi, wręcz makabrycznymi efektami specjalnymi. Kręcony w latach osiemdziesiątych używał praktycznych efektów, które, mimo prostoty, świetnie oddają grozę sytuacji. Kręcenie w nietypowych ujęciach, eksperymenty z kamerą i intensywne efekty gore nadały mu unikatowy charakter, który zainspirował kolejne pokolenia twórców horrorów. Seria Evil Dead rozwinęła się w całe uniwersum. Film drugi. Rzecz The Thing to kultowy horror science fiction z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, wyreżyserowany przez Johna Carpentera, który do dziś uważany jest za jeden z najlepszych filmów grozy i mistrzowski przykład kina paranoi. To remake filmu z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, The Thing from Another World, jednak Carpenter dodał tej historii wyjątkowy klimat i przerażające efekty specjalne, dzięki którym na stałe zapisał się w historii gatunku. Film rozgrywa się w odciętej od świata bazie badawczej na Antarktydzie, gdzie grupa amerykańskich naukowców przypadkowo odkrywa obce stworzenie zmiennokształtnego pasożyta, który potrafi naśladować dowolne organizmy żywe, które zainfekuje. Kiedy członkowie załogi uświadamiają sobie, że rzecz może przejmować postać każdego z nich, zaczyna się gra o życie, gdzie każdy może być wrogiem. W główną rolę pilota R J MacReady'ego wcielił się Kurt Russell, który stał się twarzą tego filmu i symbolem walki z niewidzialnym zagrożeniem. Jednym z kluczowych elementów rzeczy jest atmosfera paranoi i osamotnienia, które idealnie oddają zimowe, mroźne pustkowia Antarktydy. Gdy postacie zaczynają się nawzajem podejrzewać, narasta napięcie, a izolacja sprawia, że nie mogą liczyć na jakąkolwiek pomoc z zewnątrz. To klaustrofobiczne poczucie zagrożenia w zamkniętej przestrzeni było jednym z wyznaczników stylu Carpentera i doskonale pasowało do historii o nieufności i ludzkiej naturze.
Rzecz zasłynęła także niesamowitymi, praktycznymi efektami specjalnymi, które były przełomowe w swoim czasie i po dziś dzień budzą podziw. Wykonane przez Roba Bottina efekty wizualne przedstawiają rzecz jako potwora w najróżniejszych, makabrycznych formach, od deformacji ciał po przerażające przeobrażenia. Efekty były na tyle realistyczne i szokujące, że film spotkał się nawet z kontrowersjami, ale po latach zdobył uznanie za pionierskie podejście do horroru. Film trzeci. Ucieczka z Nowego Jorku to kultowy film science fiction z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, wyreżyserowany przez Johna Carpentera. To klasyka kina akcji i cyberpunku, która zyskała szerokie uznanie dzięki swojej atmosferze, charyzmatycznemu bohaterowi oraz wizji dystopijnego świata. W filmie w główną rolę wcielił się Kurt Russell jako Snake Plissken, antybohater, którego styl i charakter wpłynęły na wiele postaci w popkulturze. Akcja filmu dzieje się w przyszłości, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, kiedy Nowy Jork został przekształcony w gigantyczne więzienie o wysokim rygorze, otoczone murem, gdzie trafiają najgroźniejsi przestępcy. Gdy prezydent U S A, grany przez Donalda Pleasence'a, zostaje uprowadzony i rozbija się nad Nowym Jorkiem, rząd decyduje się na desperacką akcję ratunkową. Snake Plissken, były żołnierz i skazaniec, dostaje zadanie przedostania się do więzienia i uratowania prezydenta. Jeśli mu się uda, otrzyma wolność. Misja okazuje się jednak śmiertelnie niebezpieczna, a sam Nowy Jork to miejsce pełne brutalnych gangów i dziwacznych postaci. Snake Plissken to antybohater z charakterystyczną przepaską na oku, cynicznym podejściem i charyzmatyczną osobowością. Carpenter i Russell stworzyli postać, która stała się ikoną kina akcji, a Snake wpłynął na całą generację bohaterów. Jego styl i osobowość przypominają nieco postaci z filmów o Mad Maxie, ale Snake ma swój unikalny charakter i szorstki wdzięk.